W Żarowie odbyła się pierwsza sesja w ramach kursu UEFA A. 24 uczestników przez 3 dni nabywało wiedzę objętą programem szkolenia. Wśród wykładowców byli m.in. dyrektor Szkoły Trenerów PZPN Paweł Grycmann, a także koordynator kształcenia i licencjonowania trenerów Adam Łopatko.
Bardzo się cieszę, że tutaj mogłem dzisiaj poprowadzić zajęcia z grupą kursantów na kursie UEFA. Jestem bardzo podbudowany i poziomem merytoryki, i zaangażowaniem grupy, no i warunkami stworzonymi tutaj przez Dolnośląski Związek Piłki Nożnej, gdzie naprawdę boisko przygotowane do tego, dobra sala dydaktyczna. Także myślę, że wszystko to, co robimy, to idzie w dobrym kierunku i z dużym optymizmem patrzymy w to, co się będzie działo w polskiej piłce dzięki tym trenerom, którzy te kursy będą kończyć.
Z poziomu kursu przeprowadzanego przez Dolnośląski Związek Piłki Nożnej zadowolenia nie ukrywali sami uczestnicy.
Jesteśmy po pierwszej sesji, ja jako jeszcze czynny zawodnik z mojej perspektywy na pewno wartościowe zajęcia, fantastyczni ludzie, wysoki poziom wiedzy, także jestem mega zbudowany i na dzień dzisiejszy już nie mogę doczekać się kolejnych zajęć, ponieważ tak jak mówię, jest to trochę nowe spojrzenie dla mnie z tej drugiej strony jako trenera na rozumienie gry, na piłkę nożną i na pewno jestem z tego powodu bardzo, bardzo zadowolony i tak jak powiedziałem, czekam na kolejne zajęcia i nowe wyzwania w tej edukacji trenerskiej.
Jestem naprawdę mile zaskoczony poziomem i przeprowadzeniem tego pierwszego zjazdu. Jako uczestnik kursów wszystkich od początku, czyli zaczynając od kursu UEFA C, przez UEFA B i dzisiaj UEFA A, widzę wyraźną zmianę w kontekście tego, jak te kursy są przeprowadzane, w którą stronę idzie Polski Związek Piłki Nożnej i sam nasz Dolnośląski Związek Piłki Nożnej, więc sam tym faktem jestem bardzo zbudowany. Wartościowe 3 dni, naprawdę bardzo fajne zajęcia z trenerami i czekam na więcej.
Więcej informacji o kursach organizowanych przez Dolnośląski Związek Piłki Nożnej można znaleźć na stronie związku.